Test wytrzymałości rączki, którą tak mocno krytykowaliście, a w teście pomoże mi pięciokrotny mistrz świata w siłowaniu na rękę Mariusz Grochowski. Mariusz, oceń tą rączkę, a ja Ci przedstawię, jakie komentarze ludzie pisali. Co o tym w ogóle myślisz?
Słuchajcie, sama rączka wygląda naprawdę solidnie, nie ma tutaj jakichś elementów słabych. Wręcz przeciwnie, wydaje mi się, że ona jest w stanie wytrzymać co najmniej 300 kg, chociaż samo oczko tutaj mówi 220, to jest akurat po ateście, ale naprawdę mega solidne wykonanie, łożysko świetnie tutaj pracuje, nie ma możliwości, żeby tu cokolwiek się stało. Zresztą za chwilę sprawdzimy na obciążeniu 100 kg, czy cokolwiek tutaj pracuje, czy są jakieś odgięcia i tak dalej.
A słuchaj komentarzy, na przykład tak. Miejsce mocowania haka na płaskowniku, to się wygnie, będzie banan, ściągnie boki do środka. No wyobrażę sobie, żeby tu się boki do środka ściągnęły banan, no przecież to jest pół centymetra grubości stali.
Nie, chętnie, z przyjemnością bym tym trenował i naprawdę bardzo przyjemnie się to trzyma w ręce, no i myślę, że tutaj naprawdę, kurde, nie ma do czego się doczepić. Słuchajcie, bardzo łatwo akurat jest skrytykować sprzęt, którego się nie dotyka. Ja akurat mam teraz możliwość popracowania nad nim, a niejednokrotnie akurat trenowałem na podobnych sprzętach, które są dedykowane do siłowni. Świetnie to wygląda, bardzo solidne. To będzie latami akurat pracowało i tak samo. Zresztą, tak jak mówię, za chwilę się przekonamy.
No dawaj, spróbujmy. I co, czujesz, że z rączką mogłoby się coś stać?
Nic, nic. Dosłownie to fajnie akurat pracuje, nawet gdy teraz sprężynowałem, to fajnie to łożysko tutaj płynnie chodzi. Nie ma żadnego oporu, także mówię, świetna akurat rączka i praktyczna. Moim zdaniem świetny produkt i polecam. Chętnie bym sam na nich trenował, dlatego naprawdę, kurde, no, pięknie to pracuje. No i to, co mogę powiedzieć.
W takim razie to jest prezent dla Ciebie.
O kurde, bardzo dziękuję bardzo. No to będziecie mieli okazję zobaczyć, jak akurat na tym pracuję, bo rzeczywiście będę zawsze ze sobą brał jako dodatkowe akcesoria i będę to wykorzystywał na co dzień w swoich treningach.